Takim własnym odczuciem, jak się człowiek czuje, będąc po tej stronie i tutaj. Faktycznie organizując wiele tego typu uroczystości podczas pełnienia funkcji wójta, no miałem okazję popatrzeć, jak ci jubilaci się zachowują. Bardzo często było tak, że i to przeważnie mężczyźni, że nie mogli wydusić z siebie słowa. Natomiast tu dzisiaj pięknie poszło. Myślę, że warto było tutaj przyjechać i zdecydować się o tej dzisiejszej uroczystości. W imieniu odznaczonych chciałbym serdecznie podziękować organizatorom dzisiejszej uroczystości, panu wójtowi Jarosławowi Papudze, panu sekretarzowi Adamowi Janiakowi, pani kierownik Urzędu Stanu Cywilnego pani Justynie Domińczak, przewodniczącemu Rady Gminy pani Sołtys za zorganizowanie tej uroczystości. Jesteśmy jako jubilaci bardzo dumni z tego, że właśnie w ten sposób honorujecie jako Urząd Gminy, jako Urząd Stanu Cywilnego te długoletnie pożycie małżeńskie. Tu Państwo 71 lat, wiadomo, że szmat czasu i to nigdy, nigdy takiego jubileuszu za moich czasów nie było. Dlatego też jeszcze raz gratulacje i wielkie brawa dla Państwa. Szanowni Państwo, myślę, że to tyle, co mógłbym powiedzieć. Jesteśmy wdzięczni w imieniu wszystkich jubilatów. Serdecznie dziękujemy za piękną uroczystość. Dziękuję bardzo.